Siema Rado!
Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Nowy dzień, nowe przygody. Dzisiaj wprawdzie nie będzie się zbyt wiele działo. Dzisiaj odpoczywamy i lokalnie kręcimy się tutaj. No dzisiaj drugi dzień mety. Niektórzy jeszcze zjeżdżają, niektórzy już wyjechali. Także porozglądamy się po okolicy. Karol, czym jedziesz?
Czym prędzej.
<laughs>
I za darmo.
Pan kartofle wiezie, ale jest wesoło.
Dobrze, że były miejsca.
No.
No.
<laughs> Niby nie było, ale, ale się upchnęliśmy.
O, to jeden przystanek mamy jakby.
I tu jedna z takich większych uliczek handlowych. A ogólnie to szukamy jakiegoś bazarku fajnego. No i chłopaki idą kupić perfumy. Tutaj reklama dźwignią handlu, panie nas zachęciły. Może Karol zje loda dzisiaj. A może nie.
Muszę pomieszać, wiesz?
Tak. A Tomek sam robi loda.
To się nie dzieje.
To nie jest proste tak, Tomku, co?
No nie idzie w ogóle.
<laughs>
Tomek, zrób mi loda w końcu.
Jak lodzik?
A teraz telefony się rozdzwonią.
Zajebisty.
Co tutaj jest w sklepie?
Ja nie widziałem tego.
Tada!
A to jest ten, ten.
Super!
E, Wyleczyło ma koksu.
A to jest ten śpiewający kaktus. pięć gram. No i pora na kebabik. Ayran do tego. Mmm. Yummy. Wcinamy. Super, thank you, bye. Daleko jeszcze, panie przewodniku?
Tak, trzeba teraz spójrzcie na lewo, na lewo zobaczycie fragment miasta.
Fragment miasta.
Generalnie odbywa się tu codzienne życie Turków. W tych knajpach po, po prawej też widać nieraz herbatę piją, dobrą herbatę.
Herbatę piję.
Cyk, jaki ładny Żyguli. Super. A to fiacior. Fiacior to był, jeszcze lepiej. Jeździ tu dużo fajnych gratów. Kupon. Przyjrzymy się z bliska w końcu temu wozikowi. Tofas Kartal S. No a powiem wam, mega fiacior, taki typowy właśnie, jak temperówka. Fajny w kombiku.
Two hours later.
Zobaczcie, jest kolejna syrena i to sto cztery. I państwo przed chwilą przyjechali.
Fajna zabawka, fajna rzecz. Oczywiście można sobie samemu w domu napełnić taką wodę, jeżeli ktoś by
Także późno, na sam koniec. Mieli jakieś przygody, ale najważniejsze, że o własnych siłach syrenka dojechała. Rewelacja.
sześć stów jeszcze dali. Niech to idzie. Sześć stów nie idzie.
Super.
Dwie wody, słuchajcie, słuchajcie moi drodzy. Dwie, dwie butelki wody, książka i klucze.
I to jeszcze z pieskiem.
Tak,
<laughs> Super.
Kolega daje tysiąc.
Brawo, gratulacje.
Tysiąc złotych.
Ja daję tysiąc.
O! Graciany Baranka. One more?
Graciarnia Baranka.
Super cool.
Wszystkich. Część z Was już wie. W piątek stałam się żoną. Popełniłam błąd czy nie? Nie wiem, to się okaże.
O czternastej trzydzieści wzięła ślub i mówię, kochanie, mamy, mamy proszę, mamy sześćdziesiąt gości na weselu, na ślubie. Kochanie, jedziemy dalej na Zlombol? Jedziemy.
Oczywiście, że tak.
Pod urzędem.
Myśmy nie chcieli wesela od samego początku. Te pieniądze tutaj trafiają. Więc mamy dla Was. Próbowałam, naprawdę próbowałam wejść w tą kieckę, nie udało się. Okazało się, że producent pozwala prać w trzydziestu stopniach, a tutaj sami dobrze wiecie, ile jest stopni.
Ja wszedłem.
Więc no nie przetrwała. Ale jesteśmy tu dla Was. Mamy dwie licytacje.
Ma, ma trytki. Jest jedna trytka czarna.
Tak.
Tak jest, dziesięć tysięcy po raz pierwszy. Wiesz co, ale to tak, to by trzeba było jakoś tak pokazać, bo tutaj światło pada z tyłu.
No ale właśnie tutaj się nie da.
Wiesz co, stańmy może z boku. O tak, stańmy, niech tutaj...
No.
Widać to trochę lepiej?
Dziewięć, Boże, dziesięć tysięcy po raz drugi.
dziesięć tysięcy złotych polskich. dziesięć sto.
Dziesięć sto.
dziesięć sto rzuciła Beata.
Dziesięć sto po raz...
dziesięć pięćset.
Dziesięć i pół po raz pierwszy.
dziesięć i pół po raz pierwszy. dziesięć sześćset. jedenaście, jedenaście, bardzo fajnie. trzynaście sześćset daje Beata, kolega. czternaście. No. Coraz bardziej mi się to podoba.
Poczekaj, Beata, Beata się konsultuje ze swoim cieniem.
Trwają dyskusje.
No właśnie.
trzynaście sześćset, tak?
czternaście. Ja też już się potem z tym zgubiłam.
czternaście, przepraszam. czternaście, ostatnia to jest, to jest ostatnia oferta Pawła, tak? czternaście tysięcy. czternaście tysięcy, Paweł po raz pierwszy. czternaście tysięcy. Ekipa z Konina, czy jest gotowa przebić? Jest czternaście tysięcy. dwadzieścia jeden tysięcy. dwadzieścia jeden, ile?
dwadzieścia jeden i pół.
dwadzieścia jeden i pół. dwadzieścia jeden pięćset. Adam? dwadzieścia trzy tysiące, Beata, bardzo dobrze. Gratuluję. Kto, kto jeszcze tam dołoży? Adam, Paweł. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy po raz drugi.
I...
dwadzieścia trzy po raz drugi i pół. I to jest ostatnia szansa.
Trzy.
Czekamy.
Po raz trzeci!
Trzeci.
Beata Maćkowiak, gratulujemy!
Gratulujemy Macie, Beata i Maciej yy, z teamu Green Power Konin. Gratulujemy.
Beata, zapraszamy, możesz... A, jeszcze muszą ducha puszczy tam się napić. Słuchajcie, teraz chcielibyśmy tak troszeczkę przyspieszyć, troszeczkę zrobić tutaj może, nie wiem, jakiś e, wspólnych. Marcin, jakbym cię mogła poprosić, bo już trochę głos tracę.
Siemano, co się popsuło? Pompa wody? We Fiaciorze?